Co, co zrobiliśmy? Myśleliśmy, że salas to jest tak jak...
Sałatki, a my co?
Sałatki, a my bez sosu wzięliśmy. Ja dziękuję.
O, matko, to będzie suchy keps. Oj,
Salas. Tam widzicie? Oj. O tam. Sala. Kepsika, piwko, drugi kepsik, tam Adaś sika do morza. Przyjechali, przyszliśmy sobie zjeść. I ogólnie, no faktycznie dostałem bez sosu i chłop stwierdził, że jestem pojebany. O, no nie, miałem nie przeklinać.
Godzina druga czterdzieści dwa. Pakujemy się, jedziemy, wujo ma gorączkę.
Nie no, ja się dobrze żyję.
Jest godzina trzecia zero pięć. Wyjeżdżamy i będziemy jechać przez kolejne dwadzieścia godzin. Nie wiem, do którego dnia w ogóle to wrzucić, ale jedziemy.
Hello. Ale duży łeb.
Się zjebało, to się zjebało.
Ale wcześniej jeszcze, nie?
No tak jak my mówiliśmy wcześniej, że jebie, nie?
No nie, no to się jarają styki przy kolumnie, to chyba się mocno skurwiłeś. Bo niemożliwe, żeby aż tak jebało poza autem.
Nie no, no może heble się przegrzały.
Ci Włoch się zatrzymał.
Włoch?
Włoch, Hiszpan.
Coś takiego.
Co to za, co to za kraj? Historia taka ze sterką w jedynce jest, że przejarały się długie światła i światła mijania, bo świeciły się naraz za długo. Kabelki siadły i teraz nam działają mijania, ale długie powiedziały Auf Wiedersehen. I kierunkowskazy chyba też nikt, ale tu w Hiszpanii to na kierunkowskazy ma każdy srogo wyjebane, więc... Mliku. Mliku.
Powiedz im, że tam nie odjeżdżali, bo ja ich ulicy.
Ej, nie spierdalać tak, bo jest ograniczona widoczność strasznie, nie?
Których nikt mych myśli nie przerywał. Często miewam te momenty, że chcę uciec.
Wieziemy trupa.
Jesteśmy kurwa gejami.
Mieć to spontanicznie, musisz mieć dom zorganizowany tak.
Cordoba nas nie lubi i kolejną usterkę odkryliśmy specyficznie na tych jarający się przełącznik świateł i nie wiem o czym.
Po powrocie piszemy rozszerzoną instrukcję obsługi.
Tak. Ja tam wypiszę wszystko, co jest zjebane w tym aucie. A nawet więcej.
Znamie, żadne odkrycie. Dzisiaj na bicie, otwarcie, nieskrycie. Opowiadam to przeżycie, zapierdala za przeżycie. Zdarzeń nie nadążam wynotować. Nadal jest hardcore, kocham, nienawidzę. Zobacz, i duży procent złości. Jesteśmy chamscy, prości, tak szczekają żałości, którzy nie dorośli nawet nam do pięt. Chuje zazdrości, dużo miłości dla ludzi i tych miejsc, których zdarza się być i nie po to, by mieć. Wiesz, co się liczy, ratunek ludzi ulicy.
Big Boss. Zapomniał czegoś. Mówi.
Mówi.
Czemu koreczka nie odkręciliście?
Co robi Dominik?
Zaś, nie ruszaj tego auta na razie.
Na milimetry. Nawet bym powiedział, że na haczyk.
Taj Mahal z graffiti.
Ten typ się przed nas wpierdzielił na zakręcie z pasa obok. Francuz.
Chcieliśmy jechać za darmo.
No to jedziemy za darmo.
W sensie bez płacenia z autostrady, to jedziemy bez płacenia z autostrady. To jest naprawdę
Ci tam walą złoty dwadzieścia, a my walimy czterdzieści przy dobrych wiatrach.
dwadzieścia.
Jeszcze się auto przegrzewa i świeca i wypada zapłon. Jest ogólnie wpyte. E, auto jedzie do przodu.
Auto jedzie do przodu, mamy najlepszego mechanika w Europie, nawigatora, sabotażystę, śpiącego Adasia.
Także mus, musfarem.
Tak, Adaś zasypia w bardzo dziwnych pozycjach. Potrafi leżeć wygięty w banana w połowie auta i nawet o tym nie wiedzieć.
Patrz, jakiś
Adaś otwiera pasztet, który jedzie z Polski. Dobrze, jeszcze będzie dobre. Jak nie, to trzeba będzie papier toaletowy kupić.
Hiszpanii, z którymi osobami rozmawialiśmy, lubią taką klas, klasę, czy klasę, gatunek muzyki zwany reggaetonge. Zapytacie mnie, co to jest. Wszyscy pokazywali nam coś innego. Także, yy, także no, trudno mi wam powiedzieć, co to jest, ale możecie sobie poszukać, poszukać, co to jest reggaetonge.
Weź.
Jeszcze nic, sprawdzę. O, jest, ale niedojrzały.
Patrzcie, a to są kaktusy. A to są bambusy.
Ponoć można jeść.
Kasper im pomaga i Sergiusz ratują je przed śmiercią.
Przebieg. Ale piękny przebieg. Ale przyjebał głową, szkoda, że nie nagrałem. Ale piękny przebieg. Gaz.
Albo tylko rowerem.
Zielony. Albo rowerem, albo rowerem na gaz. Rzeka. Idziemy przez rzekę. Chyba nie chcą zamoczyć.
Ja czekam, aż kieruję, jak wrzucą te światło wsteczne.
No kurwa, ja też nagrywam, ty. Pacanie.
Po co nie ty?
Nie wstawię twojego. Auto umyte, pięknie. Powietrze dalej uciekę. Z tylnej oponę. Do jeden trzy barę. Co?
Będę ryzykował życiem.
Żydem?
Wujo, wujo planuje się lekko naćpać tabletkami, żeby zasnąć szybko i
Planuję przedawkować Ibum Forte, kurwa.
Tak.
dojechać na, do Polski.
Kanał dzwoni na pałę. Ale długie. Światła stopu zrobiły papa. O, w tym aucie. Tym.
Żeby ona była non stop mokra, mokra, non stop mokra. Żeby ona była non stop mokra, mokra, non stop.
Dałaś.
Hej, co zrobiłaś? Jaka głupia byłaś? Łobuza spotkałaś, pokochałaś, pokochałaś.
Powiedział, że tu jest jakieś coś.
No, nawet ładne coś.
Takie ładne coś.
Otwieram sobie auto.
O.
I dopiero teraz wychodzę.
Jeszcze światło by zgasił, nie no.
Wyłączam światło.
Basa. Kebasa.
Kiełbasa mi amigo.
Czy jaki pisuar wzmacniany, ty.
I białe ślady po bokach. Bo to jest angina. Przy węzłach masz białe.
Woda! Woda! Dużo wody. Macho loda! Dużo wody.
Zwiedzam punkt apteczny, proszę o paczkę prezesów, widok dostateczny. Podchodzę do Szona bez stresu, piję sobie kole. Ona zapodaje głowę, codziennie ją pierdolę. Nazywam się Sean Lover.
Pozdro kieł.
Whisky jest łapie, strzela też browar.
Tyle?
Siusiak.
Assassin's Creed.
No ty kurwo.
Będziemy jechać dwadzieścia jeden godzin.
To już święta, jak jest tyle coli.
Święta tuż tuż. Wyzwanie B M A kontra Seat Cordoba.
Ale B M A chyba skręca.
Ale B M A chyba się nie chce ścigać. Nie chce się ścigać, bo nie ma szans, to oczywiste. Nie! E, dobra. Nawet do zakrętu nad nas jebło.
O, jest dwóch kameramenów.
Czyli ile godzin? dwadzieścia. dwadzieścia godzin.
Ej, policji miałeś!
Niezaliczone, nie?
Niezaliczone.
Bogusław Rączka nie wyraża aprobaty.
Policja nas znowu trzepała. Car Simulator.
Zostaliście spisani.
Mieli moje dokumenty. Jestem w hiszpańskiej bazie danych emigrantów polskich. Ależ kurwi tu, kurwi.
Ja chcę kurwa gdzieś tu. Kanapę biorę i chuj.
No to rzeczywiście dajcie mi piętrowe i... I tutaj.